I jeżeli już mówimy o szokach w telewizji, tak jak już mówiłem, staram się ścieków nie oglądać od czasów, gdy zaczął się COVID. Oglądam tylko jakieś filmy bądź seriale z różnych produkcji. Ale w międzyczasie, gdy od czasu do czasu najdzie mnie taka ochota, wrzucam sobie telewizję i chcę zobaczyć, co tam w ściekach płynie. Powiem wam, dla mnie szok w polskiej telewizji ilość reklam środków farmaceutycznych. Zalecamy na to, zalecamy na tamto. Weź rozdupan, biegnij do lekarza. Codziennie oglądając, uzależniasz się od tego wszystkiego. W Japonii lekarz wysyła cię do lasu na kontakt z naturą. Na Islandii wysyła cię w góry. W Hiszpanii jako recepty dostajesz, żebyś poszedł na plażę i wziął więcej słońca. A ty wpierdalaj te tabletki, jedz te tabletki, dźgaj się cały czas. Zamiast naprawdę przeczytać ulotkę, o której każdy mówi. Przeczytaj ulotkę, zapoznaj się z ulotką. Ciekawe, ilu z was czyta. Przeczytaj, co tam pisze. I zobacz, jakie mogą być z tego konsekwencje i czy naprawdę jest to lepsze. Branie tabletek naprawdę jest lepsze niż na przykład naturalny sposób do tego, żebyś wyzdrowiał, ponieważ leki nie leczą, leki tylko zapobiegają objawom. Tak? No, skoro one leczą, to dlaczego ludzie, którzy mają przewlekłe choroby i biorą leki, ciągle wracają po recepty? Bo nigdy nie zdrowiejesz. No, to jest po prostu taka maszyna, tak to działa. Nie to, że jestem lekarzem, bądź się znam, oczywiście będą pewnie jakieś krzywe komentarze w tym, czy używam sam od czasu do czasu, ale też szczególnie patrzę na te, których używam, bądź w jakich przypadkach używam, jeżeli nie mogę tego zastąpić w jakiś inny sposób. Także miłego wieczoru, trzymajcie się i dajcie znać w komentarzach, ponieważ myślę, że to jest chyba fenomen na skalę światową. W żadnej innej telewizji nie widziałem tylu reklam koncernów farmaceutycznych, co widziałem w telewizji polskiej. Trzymajcie się jeszcze raz, miłego wieczoru.